Nazywam się Paulina Hierowska, pracuję w Centrum Rehabilitacji Medycznej w Strzałkowie, e, która znajduje się przy ulicy Sikorskiego szesnaście. Firma ta jest firmą rodzinną, która prosperuje od dwudziestu lat. Zatrudniamy około trzydziestu fizjoterapeutów. Oferujemy zabiegi, e, zarówno ambulatoryjne, jak również w warunkach domowych. W naszym gabinecie dysponujemy piętnastoma autami, które dojeżdżają, e, w całym powiecie słupeckim do każdego potrzebującego. Jesteśmy jednym z najlepiej wyposażonych gabinetów w Wielkopolsce. Posiadamy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Oferujemy wiele zabiegów komercyjnych, które dzielimy na zabiegi fizykalne, czyli między innymi Salus Talent, fala uderzeniowa, komora hiperbaryczna, kriokomora, terapia wodorowa gazem Brauna, E N F oraz jest możliwość wypożyczenia szyny C P M do domu pacjenta. Z terapii manualnych, które mamy do dyspozycji, jest między innymi praca z dziećmi, rehabilitacja z najmłodszymi, integracja sensoryczna, terapia manualna, e, różnego rodzaju oraz fizjoterapia uroginekologiczna. I wszystkie te terapie manualne uzupełniamy sobie terapią E N F. Jeżeli chodzi o E N F-a, jesteśmy posiadaczami jednego z dwudziestu siedmiu aparatów w całej Polsce. Jest to nowoczesna technologia, jeżeli chodzi o prądy, która wykorzystuje, e, zarówno diagnostykę, ponieważ sprzęt ten dokładnie analizuje tkanki, przepływy tkankowe, e, przez co jesteśmy w stanie dokładnie określić pole zabiegowe, oraz posiada szereg, e, przeróżnych programów, między innymi ortopedię, estetykę, e, ginekologię. Aparat ten jest bardzo skuteczny w różnych schorzeniach, między innymi u sportowców. Bardzo fajnie sprawdza się też w rwie kulszowej. Ja pracuję tym sprzętem fizjoterapii uroginekologicznej. E, Bardzo fajnie sprawdza się w różnych problemach, e, między innymi z nietrzymaniem moczu. E, Bardzo fajnie też działa na blizny, e, wzrostowe, e, również na blizny po cesarskim cięciu. Sprawdza się w rekonwalescencji, na przykład pozabiegowej, po endoprotezie biodra na przykład. Można już pracować wokół świeżej rany. Przyspiesza to znacznie, e, regenerację tkankową. Fantastycznie działa na różne zespoły bólowe, e, łagodzi stany zapalne. Aparat ten jest tym bardziej wyjątkowy, że efekty, e, widoczne są już po pierwszym zabiegu. Na przykładzie ostatniego mojego pacjenta zadzwonił do mnie w niedzielę rano, <laughs> że niestety nie może ruszać głową. czterdzieści pięć minut terapii manualnej razem z E N F-em przyniosło taki skutek, że pacjent wyszedł z gabinetu bez bólu i z pełnym zakresem ruchomości.
Mieliśmy również okazję pomóc pacjentowi, który przygotowywał się do endoprotezy biodra. Pacjent wysportowany, od wielu lat kochał jeździć na nartach, grać w piłkę nożną, grać w tenisa. Niestety ból biodra, zwyrodnienia nie pozwalały na to. Zgłosił się do nas na E N F-a, no i dostaliśmy wiadomość po jakimś czasie, że pacjent zrezygnował z endoprotezy, ponieważ terapia przyniosła mu takie efekty, że pozbył się bólu, zwiększyliśmy zakresy ruchomości, więc na dzień dzisiejszy no nie było u niego potrzeby wykonania endoprotezy biodra w jego własnym odczuciu. E N F oferuje również szereg zabiegów z dziedziny estetyki. Głównie panie mogą być zainteresowane tym, ale również mężczyźni, nie wykluczam. Między innymi do takich zabiegów zaliczamy lifting twarzy, działanie przeciwzmarszczkowe, bardzo fajnie stymuluje całe mięśnie twarzy, żuchwy, przy różnych problemach właśnie z wzmożonym napięciem w okolicy twarzy. Bardzo fajnie to działa, zarówno też w bliznach. Raz mieliśmy też pacjenta, który przyszedł po operacji bypassów. Z racji tego, że blizna znajdowała się na mostku, nie dość, że była nieestetyczna, była również bardzo twarda, nieelastyczna, w związku z czym utrudniało to poruszanie się pacjentowi. Nie miał kompletnej ruchomości tutaj, jeżeli chodzi o mięśnie piersiowe, o ramiona. Ciągnęło go to po prostu. I tak naprawdę po jednym zabiegu E N F-a, po wybraniu programu typowo na bliznę wzrostową, elastyczność tkankowa powróciła. Przy terapii manualnej był ślizg już tej blizny, można było ją ładnie zginać, więc bardzo fajnie nam tutaj zadziałało. No, na pewno jeszcze będziemy musieli popracować z tą blizną, ale to już bardziej będzie wtedy kwestia estetyczna. W naszym gabinecie skupiamy się przede wszystkim na przyczynie problemu, a nie objawach. Kierujemy się mottem Twoje zdrowie, nasza pasja. Dlatego też, jeżeli masz jakiś problem, potrzebujesz pomocy, chętnie pomożemy i zapraszamy.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.